Cześć, tu Lolek.
I Czaplaj z zespołu Enej.
Słuchajcie, witamy was bardzo serdecznie. Jesteśmy przed koncertem w Kluczach. Jesteśmy po próbie. Ludzi, z tego co widzimy, jest mnóstwo. Stadion jest pusty, bo podobno nie wolno tutaj grać w piłkę, tak jak zdarzyło to się podczas naszej próby. Tak więc gotujemy się do startu tego koncertu. Instrumenty są gotowe. My też jesteśmy zwarci.
Jeszcze co prawda nie słychać sekcji dętej, jeszcze się nie montują, ale już scena zwolniona. Także za 20 minut chyba zaczynamy, która to godzina 20. No, czas najwyższy, sobota wieczór.
Jakby kogoś nie było na tym koncercie, to zapraszamy do jakiejś fotorelacji czy wideorelacji z tego koncertu. Niech żałuje. Pozdrawiamy serdecznie. Cześć.
Do zobaczenia.
Добрий день, вітаю тебе, радіо антикомерційне. А погода буде дуже парно і психоделічне. І скаже кожен раз, коли мене нема, покаже, де прийде зелена вода, подарує ті переспані. Добрий день, мерсі, добрий тобі. Раз раз добрий день, добрий день, тут твоє радіо, hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо, hello, hello. Передача друга була опція зовсім етична. На ефірі грає твоя музика монотематична. І скаже кожен раз, коли мене нема, покаже, де прийде зелена вода, подарує ті переспані дні. Добрий день, мерсі, добрий тобі. Wszystkie gardła głos, dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello.
Kim jest ten pan, który prosi o kawałek chleba? On stoi sam od 5 lat, nikogo już nie ma. On mi się uczy się i szuka miejsca do schronienia. Jedyne co ma, to podarty but i jego marzenia. Kim jest ta pani, która ciągle pod kościołem stoi? Nie chcą jej puścić, bo ubranej tak to nie przystoi. A ona chce pomodlić się o ludzi dobrej woli i o lekarza, co za darmo leczyć ją pozwoli. Zróbcie wielki hałas! Może to ty i ja, może to my za parę lat, może to ty i ja na progu życia będziemy stać. Może to ty i ja, może to my za parę lat, może to ty i ja na progu życia będziemy stać.
Organizatorem dzisiejszej imprezy jest Stowarzyszenie na Rzecz Zrównoważonego Rozwoju Społeczno-Gospodarczego Klucz. Jest to impreza na zakończenie projektu szwajcarskiego Spółdzielczość Uczniowska sposobem na aktywność społeczną. Projekt finansowany przez fundusze szwajcarskie, trwający od roku, w ramach którego zostały utworzone 4 spółdzielnie uczniowskie. A dzisiejsza impreza nosi tytuł Targi Wolontariatu i tak naprawdę zaproszone zostały wszystkie kluby wolontariatu, a jest ich aż 10 z naszego powiatu, w których zrzeszony jest prawie 1000 młodych ludzi, którzy współpracują z organizacjami pozarządowymi. Dzisiaj też wystawiały się tutaj organizacje pozarządowe z całego powiatu, prawie 50 organizacji pozarządowych, które miały możliwość pozyskać wolontariuszy w ramach tego projektu. Dzisiaj takie święto tego wolontariatu, bo ci po prostu bawią na zakończenie swojej ciężkiej pracy całego roku.
Porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa.